Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj wam kolejny odcinek z Brawl Stars, tym razem, moi drodzy, na mój drugi kanał. Rzadko kiedy tu się pojawia Brawl Stars, no ale wczoraj był Brawl Talk, moi drodzy, więc nie będę wrzucał drugiego odcinka, można powiedzieć, bo minęło tam dosłownie parę godzin wieczorem i dzisiaj rano pewnie większość osób będzie oglądała ten odcinek z wczoraj o Brawl Talku, dlatego wrzucam ten odcinek na ten kanał, moi drodzy. Więc jeżeli chcecie częściej Brawl Stars tutaj, stawcie łapeczkę w górę. Dzisiaj będziemy sobie przechodzić, moi drodzy, ten challenge, wyzwanie rocznicowe wraz z Farellem oraz z Bartusem, więc zobaczymy, moi drodzy, jak nam pójdzie. Oprócz tego zasubskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco, nie przegapić żadnego odcinka oraz live'ika, ponieważ codziennie będą tutaj live'y, jeżeli będą sneak peeki, więc jak się pojawi sneak peek na głównym kanale, będzie tutaj live. Jeżeli nie będzie sneak peeka, będzie live na głównym kanale, więc myślę, że ogarniecie. Yy, Dzisiaj raczej streama nie będzie, ale jeśli nie wiem, dam wam znać, moi drodzy, pewnie na Instagramie. Coś jeszcze w sklepie jest. Tutaj już odebrałem, dobra, oferty są. Oczywiście jak planujecie kupić, pamiętajcie o kodziku Panda. Są jeszcze tutaj boksy za Star Pointsy, których nie będę kupował, ponieważ mam wymaksowane konto, a jeżeli wy planujecie kupować oferty, pamiętajcie o kodziku Panda. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, nie przedłużam, lecimy do odcinka.
Seventy-five years later.
Okej, na początku zbiory klejnotów. Musimy zrobić wynik dziewięć zero, tak?
No najlepiej by było.
Tak. Okej, moja prawa strona może.
Dobra.
Ale za chwileczkę zobaczymy, kto tutaj jest w tych krzakach. Okej.
Jest Rosa jakaś.
Nani, nani, nani.
Nani, serio, kto tu gra Nani?
No ale dobra, porobili mnie. Już się respię i zaraz wracam na prawe skrzydło.
Oho, dobra, mnie też porobili, ale Bartus sobie daje radę.
Subcio, subcio. Okej, ta Rosa prawie pada, pada, padła, no.
Dobrze, dobrze, dobra, leży. Bartus, zbieraj to. Dobra, super.
Kroję.
Nie, no nie mają szans takim teamem generalnie.
Nie no, jeszcze Edgarem tu wyskoczył nam.
Tak. Mogłem sobie wziąć w sumie drugi, drugi gadżet.
Ale że na, na niej jest tak słaba, że wjechała w mur tym ultem zamiast we mnie.
<laughs> To nieźle. Dobra, git.
Dobra.
siedem. Nie, no to bambiki są na początku, nie?
Tak, tak, tak. Na początku, no to wiadomo, wysoki poziom nie będzie reprezentowany tutaj. No ale panowie pamiętamy, nie? Nieraz było, że łatwo, łatwo, a później prawie przegraliśmy.
No ale za każdym razem udało się wygrać.
No a jak? dwadzieścia cztery H P tym Edgarem ucieka. Dobra, dziesięć gemów, także easy peasy.
No. <laughs> Duszek porobił Edgara, nie mogę. Dobra, nice. Nie no, nie miałem szans już akurat. No i koks.
A, jeszcze jednego wezmę. A, padam, padam.
Ty, bo cię prawie porobi. No nie mogę, serio. Żeś akurat padł, jak sekunda została.
Padłem! Było pół sekundy, stary.
Ja nie mogę.
piętnaście sekund życia zmarnowanego.
Dokładnie tak.
<laughs> No. Dobra. Teraz już nawet jak zginie Farell, to i tak my mamy więcej gemów, więc...
Nie, no już teraz nie zginę.
Git.
Nice.
One hour later.
Uuu, Sandy.
Okej. Sandy, Ośmiobitowiec i Jesse.
Ciekawie się zapowiada. Dostała, leży. <laughs>
Chyba tak, tak, padnę, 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 uciekam.
Ty musisz iść tu, gdzie ja teraz stoję, bo ja muszę być na środku.
A i za tą ścianą się tam.
Dobra, dobra, to ty idź na środek, stary. Padnę. Właśnie, padłem. Chciałem wziąć tą gwiazdkę, ale za wolny jestem.
Leży. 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 <laughs> Co jest?
Takie hity walisz w nich?
dziesięć dwa? Tak mogę grać.
Jak szef?
Dostał. Nie no, coś pięknego. dwanaście dwa.
Jesse, łap! Minę, dziękuję, że przyjęłaś na bańkę bańkę.
Dostała znowu dwa razy. Dobra. O, trafiona jeszcze tam.
Łap jeszcze główkę. Goni cię krabik.
O, cyk. Powysadzane wszystko.
Kolejny krabik goni, moja droga. Łap!
<laughs> Nie no, to jest coś pięknego. To jest kozacki challenge. Ja chcę więcej takich.
A, o darmowe skrzynki jak najbardziej.
Ta. Szkoda, że tylko jeden megabox, ale zawsze coś.
Challenge to challenge. My tutaj zawsze z pandą podejmujemy się wyzwania, nie?
Dokładnie. dwadzieścia cztery dwa, nie no, nie mogę. Oho, coś cię podjeżdżałem tam teraz.
Łap główkę. A, delikatnie. Kolejna główka.
On już ginie, patrz. <laughs> Nie mogę.
To głowa kogoś zaraz znajdzie, spokojnie.
W następnym meczu próbujemy dobić czterdzieści gwiazdek.
Dobra.
Chociaż w tym może się uda. trzydzieści dwa. trzydzieści cztery, dobra. <laughs> My wszyscy mamy max gwiazdek nad głowami. Już teraz nie, ale przed chwilą mieliśmy.
No już nie, bo się wyłożyłem, ta.
Dobra, ta dostaje znowu z ulta. Leży.
Głowa leci.
trzydzieści dziewięć, dawaj pięć sekund, zdążymy te czterdzieści.
czterdzieści, dawaj, czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści!
Dawaj te czterdzieści.
Ten
Nie! Najgorzej, trzydzieści dziewięć do dziewięciu.
Zabrakło!
Sekundy brakło.
No, ale i tak dobry wynik.
No, <laughs> ale kozacki meczyk.
Six months later.
Moi kochani, czas na zadymę. Panda Max, Bartus Super Sandy, a ja Frank. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Mi się wydaje, że będzie git. Ja mam dużo życia. Napastnikiem jest, kurczę, Panda. Ja jestem taki bardziej obrońca.
Ta.
A prawoskrzydłowy...
Bram, bramkarza nam brakuje.
A, e, a bramkarza nam brakuje, no dokładnie.
Nie no, ale czym oni grają? No Nita, Colt, Leo, no. Jak oni chcą wygrywać challenge? Widać, że odcinków nie oglądają naszych, nie wiedzą jakie postacie brać.
A! <laughs> Stary, na linii się zatrzymało.
Ta no. Nie no, bez szans oni są. Patrz, patrz, jaki leci. Robert Lewandowski. No i nie ma ich.
Ro- Robert Pandzikowski. Chyba. <laughs> Ale że tak szybko poszło?
dwadzieścia osiem sekund. No, mega szybki meczyk.
Brawo, Robert, brawo, brawo.
Day four.
Oby nasi tak samo dobrze y, zagrali w tym Euro, co nie, panowie?
No, jakby tak szybko bramki trafiali w dwadzieścia osiem sekund.
To było coś pięknego. Raz, dwa, trzy, ult, gadżet, leżą.
Dawaj, ultuj ich. Super. Nie no.
Bramka rozwalona, ult jeszcze cyk.
Smutną muśkę im dam.
Ale że jeszcze tak strollowałeś?
<laughs> No a jak?
Ult nie doleciał.
Troll na Farellu podczas challenge'u?
Dobra, panowie, nie gadajcie głupot, tylko tam
Nie no, oni nie mają szans, no oni się w własnej bramce gubią.
Robert Farelowski teraz wali z bańki.
Tak jest.
Łatwo.
Wcześniej dwadzieścia osiem sekund, teraz dwadzieścia dziewięć. <laughs>
Lecimy po rekord, panowie, dwadzieścia siedem teraz?
Dawaj, spróbujemy jak najszybciej im to trafić.
Dobra, okej.
Nie no, Brawl Ball to najszybszy tryb, jaki tylko można wymyśleć w tej grze.
No tutaj będzie ciężej trochę, one mają dużo życia, więc nie wiem, czy tak łatwo nam pójdzie.
Dobra, super, dawaj Bartus. Aj, nie masz ulta jeszcze. No nie, już teraz rekordu nie będzie.
No już jest po rekordzie, ta.
No.
Ja padam, ale tutaj Rose zatrzymałem.
Okej, dobra.
Dobra. Obrońca już się zrespił jak coś.
Kurczę, mają dużo życia. Dobra, git. Tylko nie rozwalaj tego, bo oni będą mogli łatwo przejść potem.
Dobra.
Chyba że tutaj już.
Padłem, padłem, spokojnie. Ja mam jeszcze ulta, więc e, ten ult jest specjalnie załadowany, żeby rozwalić. Chyba im bramkę rozwalę, co?
Nie!
Czy co?
Zostaw mnie! Aj, pięćset. Uważaj, bo idą w trójkę. Dawaj, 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 broń to. Gdzie ta piłka? Dobra, ty masz. Wybij to gdzieś. Dobra.
Dobra, dobra.
Bartus, podaj. Oj, oj. Nie!
Oj, oj!
Jak to trafiła? Co jest?
Dośrodkował! A, z lewej kopał, wiesz? Z lewej.
Dobra, dawaj. Ultuj ich tam. No idealnie. Dobra, teraz oni nie mają bramki.
Dobra, pan Dzikowski, dawaj, nice. Kolejny ult został na kolejnego gola.
No i... Dawaj jeszcze raz to, powtarzaj. Nie, nie mówcie, że on się wybił. Dobra, podałem ci, podałem ci, podałem ci, na ulcie dawaj. Aj, nie trafiłeś. Podaj temu. Dobra, git.
Strzela Bartus, dawaj!
Bartus, lecisz. No i koks.
Yeah! Ale tu były dymy w tej burzy, nic nie było widać.
dziewięć zero. No.
Dobra, panowie, zwycięstwo! dziewięć zero! Gratulacje, wygrywasz wyzwanie rocznicowe. No i to mi się podoba.
Ej, ale że ona się od razu odbiera. Dostałem pięćset sześćdziesiąt cztery golda i czterysta podwajaczy. Przynajmniej podwajacza na propsie.
Uwaga, odbieram. I Farel odpala skrzynkę, a w niej sześćset pięćdziesiąt dwa golda.
E, no więcej ode mnie. Co to ma znaczyć?
Super, super. Moi kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, wbijajcie na kanał Pandy. Link do niego znajdziecie w opisie. Ja już się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
Hejka.